Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc lipiec 2020 roku. Cóż chciałbym Wam powiedzieć słowem wstępu. Tak samo jak w ubiegłym miesiącu, w tym również znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie najwięcej łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak otrzymał w następnym miesiącu czytanie rozszerzone, to serdecznie zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteś nową osobą na kanale, to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, abyś była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, pamiętajmy, że ten horoskop jest horoskopem ogólnym i nie z każdym będzie on rezonował. Niemniej jednak, nawet jeżeli jedna sfera życia będzie z Tobą rezonowała, to już bardzo dobrze i cieszę się, że w jakiś sposób mogłem Ci pomóc. Jeżeli ktoś z Was chciałby skontaktować się ze mną indywidualnie, to mail kontaktowy do mnie będzie podany w opisie filmu. Tymczasem ja przechodzę już do rozkładu, moi drodzy. Zobaczmy, co w lipcu, jakie tutaj są ogólne energie dla Was na ten miesiąc. Waga. Horoskop na lipiec 2020 roku. <clears throat> Praca i finanse, uczucia, zdrowie i karta rady. I patrzymy. Moi drodzy, praca i finanse. <clears throat> No mam pokazane tutaj jakieś żale i rozczarowania, ale po kolei. Najpierw osoby, które szukają pracy. Moi drodzy, ja nie mam pokazane, abyście w tym miesiącu jeszcze znaleźli pracę, chociażby z tego względu, że wy sami energetycznie nie jesteście jeszcze na to gotowi. Dlatego, że macie jakiś ból, żal, smutek i zadrę w sercu jeszcze z waszej poprzedniej pracy, czy też z waszego dotychczasowego doświadczenia zawodowego. I dopóki wy nie wyleczycie tej, nie wyjmiecie tej zadry z tego serca i nie pozwolicie, aby to serce mogło się tutaj w spokoju, w odpowiednim dla każdego indywidualnie tempie zagoić, to dobrej oferty pracy energetycznie dla Was nie widzę. <clears throat> Jeżeli jesteś osobą pracującą, to mam pokazane, że musisz w tym miesiącu uważać. Ale na co? Na wszelkiego rodzaju rozczarowania oraz na ludzi, chociaż ludzie tutaj z otoczenia Twojego miejsca pracy mogą okazać się w tym miesiącu wedle Ciebie rozczarowujący. Dlaczego? Dlatego, że możesz się po prostu na kimś z miejsca swojej pracy zawieść najzwyczajniej w świecie. A dlaczego się zawiedziesz na tej osobie? Dlatego, że Twoje oczekiwania względem tej osoby będą inne, aniżeli w lipcu rzeczywiście ta osoba pokaże, jaką naprawdę jest i jaką naprawdę twarz posiada, kiedy zrzuci z siebie wszelkiego rodzaju maski. Jeżeli chodzi o finanse dla wag, no to też uważajcie na różnego rodzaju świetne okazje, gdyż coś może zaślepić Wam oczy i później możecie mieć do siebie żal, że niepotrzebnie wydaliście na coś pieniądze albo wydaliście za dużą ilość pieniędzy. Zobaczmy na uczucia dla Was. Jeżeli chodzi o uczucia, to mam tutaj pokazane, że będzie tutaj wymiana energetyczna, ale rozdzielmy to sobie na singli, na osoby w związkach. Jeżeli jesteś wagą singielką, czy też wagą singlem, to mam pokazane jak najbardziej, że sporo może się w tym miesiącu dziać. Może ktoś do ciebie wyciągnąć rękę z jakąś propozycją, ale również ty możesz wyciągnąć rękę do kogoś z jakąś propozycją, na przykład rozmowy, czy też spotkania. Mam pokazane, że co niektórzy z Was tutaj, to mówię do osób, które są singlami, singielkami, ale powiedzmy przysłowiowo kręcą coś z kimś od dłuższego czasu, tak? To mam pokazane, że w tym miesiącu będzie możliwość przejścia na troszkę wyższy level znajomości, na przykład od znajomego kolegi, tak, do przyjaciela, czy też od przyjaciela do chłopaka. Jeżeli chodzi o wagi w związkach, to mam tutaj pokazane, że powinniście zwrócić uwagę na zachowanie równowagi pomiędzy dawaniem a braniem w waszej relacji. Gdyż ja mam tutaj pokazane, że i tutaj każdy z Was musi indywidualnie dopasować to do siebie z racji faktu, że jest to czytanie ogólne. Mam tutaj brak równowagi w dawaniu i braniu. Jedna osoba w tym związku za dużo z siebie daje, a druga za dużo bierze. I jest tutaj takie troszkę właśnie zaburzona ta energetyka między Wami i głównie na tym powinniście skupić swoją uwagę.
Teraz zdrowie dla Was, moi drodzy. Jeżeli chodzi o zdrowie, to ja mam tutaj pokazane, abyście w tym miesiącu zwrócili uwagę na dolegliwości dziedziczne ze strony męskiej waszego rodu, tak? Czyli na przykład możecie mieć jakieś objawy czy dolegliwości, które przykładowo miał wasz ojciec czy wasz dziadek, tak? Po linii męskiej mam tutaj ewidentnie pokazane. Niektórzy z Was również powinni zwrócić uwagę na ból głowy, gdyż bóle głowy silne, nawet u niektórych, u kilku osób mogą być to bóle migrenowe, tutaj się pokazują, ale również na schorzenia skórne, tak? To również tutaj mi się pokazuje. I karta rady dla Was, moi drodzy, dziesiątka buław. No właśnie, nie bierzcie na siebie za dużo, gdyż ja mam pokazane, że macie tutaj tendencję do tego, aby brać na siebie obowiązki innych, aby inni ludzie wam się często tutaj wyżalają, wysysają z was energię. Wy z racji tego, że jesteście sensytywni, to wszystko to chłoniecie, bo też jesteście empatami, lubicie, kochacie tych ludzi. No i niestety tutaj bierzecie na siebie ich problemy, ich kłopoty. Za dużo bierzecie na siebie i w sferze zawodowo-finansowej, ale również <clears throat> prawdopodobnie w tych związkach, w tych emocjach też bierzecie na siebie za dużo. Również zwróćcie w tym miesiącu uwagę na kręgosłup. No i tak jak mówię, tarot radzi Wam tutaj bardzo dosadnie, abyście w tym miesiącu zrzucili z siebie natłok obowiązków i troszeczkę bardziej skupili się na sobie, a nie tylko i wyłącznie na tym, co Was otacza. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego horoskopu. Ja Wam oczywiście życzę udanego miesiąca i aby tylko to, co dobre z tego horoskopu się dla Was spełniło. Udanego lipca, trzymajcie się.